Based on the Lord of the Rings. Rings of Power posiada sześćdziesiąt milionów dolarów budżetu na każdy odcinek. Widać to? Nie! Nie widać tego. Kurwa, ja pierdolę mać. Kurwa mać! No bez bluzgów kurwa nie potrafię, no nie potrafię. Kurwa mać, jak... Ja wiedziałem, że będzie źle. Ja naprawdę, naprawdę wiedziałem, że będzie kurwa tragicznie. Ja naprawdę wiedziałem, że się wkurwię. Ja wiedziałem, mimo że wielkim fanem Tolkiena nie jestem. I ja to od razu powiem, ja nie jestem wielkim fanem Tolkiena, bo obrażałbym wtedy prawdziwych fanów Tolkiena. Czytałem Hobbita, lubiłem Władcę Pierścieni, ale tacy, nie grałem w jakoś szczególnie gry, poza tym, że parę widziałem, nie, nie czytałem wszystkich książek, w sumie żadnej poza Hobbitem. Po prostu Hobbit był lekturą i nie miałem wyboru.
İki, otuz dokuz, otuz.
Ale by, był fajny, był fajny. Chociaż zdaję sobie sprawę, że to aż tak dużo związanego z całym lorem Śródziemia nie ma, ale never mind. Ale kurwa mać! Współczuję każdemu, kto jest fanem Tolkiena, bo ilość kurwa zawodu i nerwów, jakie muszą doświadczyć podczas oglądania tego cyrku, jest niewyobrażalny. Czują się pewnie tak samo jak ja, kurwa, oglądając Wiedźmina od Netflixa. Nawet pewnie gorzej. Nawet pewnie gorzej. Chociaż... Nie, nie wiem, czy gorzej. Akurat, kurwa, nienawidzę Wiedźmina od Netflixa, ale kurwa mać, no.
The guy who's guilty as charged.
Yes. Yes, you.
Zaczyna się już pięknie. Już, już się zaczyna pięknie, bo... <laughs> Zdanie.
Nothing is evil in the beginning.
Nic poza tym serialem. <laughs> Zaczynamy naszą podróż poprzez ekspozycję pięknych elfickich dzieci
What?
i Galadriela bawi się jakimś papierem i składa sobie z niego łódkę. Oczywiście wszystkie dzieciaki podbiegają, pytają się, wow, co ty tam masz? Zaczynają ją jakąś obrażać, w sumie nie wiem, jakoś totalnie bez sensu, w ogóle nie wiem, nie czuję, nie, nie czuć w ogóle żadnego klimatu tej sceny, po prostu to, to jest bez sensu po prostu. Puszcza tą łódkę wzdłuż strumyka i ona sobie płynie. I to w sumie tyle. Galadriela jest bardzo szczęśliwa, ale dzieci zaczynają rzucać w to kamieniami bez powodu i, i haha, i bawią się tym, jakby dzieci tak... Ja rozumiem, że dzieci są głupie, ale bardzo dziwna reakcja. Ona od razu przeskakuje na drugą stronę, zaczyna szarpać te dzieci za to, że jej papierową łódkę zatopili. I <laughs> rzuca się kurwa pięściami, rzuca się pięściami na jednego z, jednego z dzieciaków i w ostatniej chwili zatrzymuje pięść, chyba z, z intencją morderstwa.
Told you it wouldn't float.
Lose your footing again, Galadriel.
Bardzo poczytalna postać. Od pierwszych sekund widać, jaka ona jest super i wspaniała, pełna zalet i, si- silna. Po prostu niesamowite to jest, niesamowite. Eee, mamy krótką chwilę z bratem, w której ona się pyta, nie wiem, jak odróżniać dobra od zła. Ta, taki był chyba tego motyw, ale jakoś drętwe to było i dziwne to było strasznie. O Boże, elfy z krótkimi włosami. O, tak. Jak elfy mogą mieć krótkie włosy? Jak? Kto wymyślił ten design? Co jest nie tak? Pozwólcie, że zacytuję wam cytat z Hobbita. Są smukli, mają jasny kolor skóry, a włosy zazwyczaj jasne, białe, srebrne lub złote. Nie nosili zarostu, jedynie najstarsi w plemieniu nosili brody. Oczy silnie odbijające światło gwiazd. Były zazwyczaj szare, chociaż zdarzały się też ciemne. Uszy elfów były nieco wyższe niż ludzkie uszy, ale nie szpiczaste.
You get now we I, I cannot tell you what a thrill it was to see you up on the screen as the first female dwarf uh, depicted from this world.
Hi.
I mean,
First ever female dwarf to ever truly be seen.
You know, she is the first female dwarf that we have ever seen on screen.
First female dwarf, female dwarf as a female dwarf.
Female dwarf.
female dwarf.
Female dwarf.
Female dwarf, female dwarf.
Female dwarf. Female dwarf.
Female dwarf.
Okej, ja naprawdę, ja naprawdę nie wiem, co im odpierdalało tym Hollywood i dlaczego oni reklamują ten cały serial, że to jest pierwsza krasnoludka, kiedy tak kurwa nie było. Bo były, nie wiem, oni nawet nie oglądali poprzednich filmów kurwa Tolkiena i oni pierdolą, że oni cokolwiek mają wspólnego z Tolkienem. To ja nie wiem kurwa, jak oni chcą zrobić jakikolwiek serial. Oni w ogóle czytali książki? Oni w ogóle mają jakieś prawa do tych książek? O, co, co oni w ogóle tutaj przedstawiają? Bo, bo to, to nie wiem, co to jest kurwa, to nie jest w ogóle Tolkien. Czekaj, czy oni mają w ogóle prawa do Silmarillionu? <laughs> Nie mają. <laughs> Nie mają prawa do Silmarillionu, to co oni kurwa, oni tutaj, oni mają prawa do sagi Władcy Pierścieni, a robią epokę kilka tysięcy lat przed, kiedy ja, ja pierdolę, oni próbują napisać Tolkiena lepiej niż Tolkien. Kurwa, rozgadałem się, ja pierdolę. Dobra, wracamy. No, elfy popłynęły sobie do Shadow Isles, I mean Śródziemia, napierdalać się z orkami.
As Middle Earth.
Mm, mm, mm. Początkowa sekwencja nie jest zła, naprawdę, widać kaskę w efektach, ale z tego co wiem, Galadriela nie była wojowniczką yy, Jedi w książkach.
Tylko raczej była elfią księżniczką, która robiła, nie wiem, księżniczkowe rzeczy i oni tutaj próbują z niej zrobić jakąś taką super, hiper macho wojowniczkę, która jest super koksem i nikt jej nie mówi, co ma robić. Nie wiem. Oni wchodzą do jakiegoś dziw- jakiejś dziwnej bazy Saurona tajnej, żaden z tych elfów im jej nie, nie chciał iść dalej, już nie, Sauron nie ma, ale ona nie, jest, jest, idziemy tam, w dupie mam, ale on umiera, nasz kolega, nie, nie idziemy. Nie widziałem żony od czterech lat, nie, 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 tam jest Sauron. Uparta, ale idą dalej, idą dalej, znajdują tą bazę Saurona. Gankuje ich tam jakiś śnieżny troll, oczywiście yy, reszta elfów jest po prostu orana przez tego trolla. Ale ona wyjmuje miecz, rozwala go na hita, jakby była Wiedźminem, bo robi kombosa i chłop nawet nie wie, co się dzieje. Yy, I yy, oni już mówią, dobra, to co, yy, zwijamy się stąd? Nie, nie zwijamy się stąd, to coś tam, coś tam, Sauron gdzieś będzie, ale on tu był sto lat temu, o, znajdziemy go, znajdziemy go. Ona po prostu jest tak tępa, no, no nie wiem, no jak ona chujowo gra, patrzeć się nie da. <laughs> Mam to nawet w notatkach. <laughs> Galadriela jest, nie wiem, tak głupio napisaną postacią. Jest tak nieprzyjemna, jak ja mam ją polubić? Jak, jak, jak mam nawet udawać, że nie jestem wkurwiony za każdym razem, kiedy ją widzę? Jak? Jak? Jak ona nie ma nic w sobie, poza tym, że, nie wiem, ta aktorka też, też nie pomaga, ta aktorka też nie pomaga, bo jej zerowa gra twarzy, po prostu nieruchoma twarz z kamienia i w oczach jakieś łzy ktoś jej nakropił. To, to jest tyle co, tyle, co dzieje się na jej twarzy. To jest tragiczne. To jest tragiczne. Koło dwudziestej minuty przedstawiana nam jest pierwszy raz wioska Harfootów, których też słyszałem, że nie powinno być kompletnie w tym okresie. I jest lekko dziecinna scenka, jak one tam się rozwijają, te namioty i sobie super przyjemnie żyją, takim smerfowym trybem życia. Tam jest pokazana taka nasza chyba główna semi-protagonistka z tych hobbitów. I ona jest strasznie nie, nie wiem, też nudna. <laughs> Ja nie wiem, kurwa, z jednego nudnego wątku do drugiego. O, też nieprzyjemna postać, totalnie nudna. Jedyne co, czym jest ta postać, to jest jakimś takim, no nie wiem, dzieckiem i jest ciekawa rzeczy, się nie słucha, jak dziecko. I to jest w sumie tyle, czym ta postać jest. I wpada w kłopoty, jak dziecko.
Ale nudne to jest, kurwa, jak ja pierdolę. Ale to jest tak nudne. Do tego momentu trochę się bałem, że kurwa, nie wiem, może po prostu jestem biased, m- może trochę lubię Władcę Pierścieni i szanuję to dziedzictwo, jakie po sobie zostawił i ilość kultury, jaką zainspirował, ale nie, to jest po prostu tragiczne. To ja nawet nie muszę... Nie, to, to nie ma znaczenia, że ja tego nie lubię i nienawidzę tego na samą myśl, jak o tym myślę, to mi się krew gotuje. To nie ma znaczenia, to po prostu jest tak beznadziejne, to jest tak denerwująco mierne. Ma... Ale czemu one mają krótkie włosy? O co tu chodzi? Ja pierdolę. <laughs> Kurwa mać, ile jeszcze tego mi zostało do opowiadania. Nie wiem, nie, nie wiem do końca, czym jest te niebo dla elfów, co to kurwa jest ten, ten, ten drugi kraj. Nie wiem, czym do końca jest ten Valinor. Kompletnie się na tym nie znam. Oni w tym serialu oczywiście nie marnowali czasu, żeby pokazać jakąkolwiek ekspozycję, czym ta kraina jest. Nie, olejmy to, olejmy to. To byłoby chociaż ciekawe, dlatego nie pokazali tego oczywiście. Wiemy, że chyba każdy elf chciałby tam być i król daje jej w nagrodę za te wszystkie swoje niesamowite przedsięwzięcia jako najwspanialsza wojowniczka elfów kiedykolwiek ever. Daje jej i jej żołnierzom możliwość przeprawienia się na drugą stronę tego Valinoru i każdy z tych elfów jest giga happy, oczywiście poza naszą Galadrielą wspaniałą, bo ona jest kurwa, nie wiem, uparta, ona jest głupia, nie wiem, nie mam pojęcia, nie, nie wiem czemu nie chciała tam pójść, jakby chce pomścić brata. Czaję to, ale to jest takie... Kurwa mać, przecież nawet tego wroga nie ma już, co ona chce tam mścić? To jest głupie, ona to jest tępe, nie rozumiem jej motywacji. To, to, ona nie ma w ogóle żadnych rozterek nawet na tego, czy ona chce pójść do tego Valinoru. Ona nawet nie myśli, Dame, ciekawy jak wygląda Valinor, nigdy tam nie byłam. Nie, nic takiego nie ma, nie, nie, totalnie tego nie rozumiem. No nie rozumiem, ona nawet nie ma żadnych rozmów, nie wiem, jakichś konfliktów wewnętrznych. Nic, ona po prostu nie, nie jadę tam, będę mściła brata. Ale oni nie żyją, ci, którzy zabili twojego brata. Nie, Sauron gdzieś tam jest. Nie, orki też. Eee. Nie widzieliśmy żadnego od kilku lat. Eee, pójdę, nie, nie. I oczywiście zamiast odmówić wyprawę, płynie tym statkiem, ale w ostatniej chwili postanawia zapierdolić nóż, który i tak nie za bardzo chciała im oddać, i wyskakuje z łódki. Kurwa mać. Na środku oceanu wyskakuje, żeby przeprawić się kurwa kraulem przez cały ocean? Jak kurwa głupie to jest, jak ta postać jest głupia, jak ten... Jak... Kto to napisał? Ona po prostu ziup, Plusk wyskakuje do wody i płynie kurwa kraulem. O, do tego każdej postaci przypomina, że jej brata zabili i chce go pomścić.
My brother gave his life hunting Sauron. My brother vowed to seek him out and destroy him. But Sauron found him first.
My to słyszymy co, co parę minut. Głowa już boli od tego. Tak, wiemy, że ci zabili brata. Jakby te elfy nie żyły z tobą i z tym elfem, jakby one o tym nie wiedziały. Tak co pół minuty jeszcze mówisz to w ten sam sposób. To kto to pisał? Nie, nie wiem, nikt nie, nie wiem, nie idzie do sklepu i nie wybiera Coca-Coli i jak dziewczyna się go zapyta jakaś, o, lubisz Coca-Colę, to nie powiesz, zabili mi brata, yy, on lubił Coca-Colę, ja nie lubię Coca-Coli. To nie jest normalna rozmowa. Dzięki Bogu, że wyszły tylko dwa odcinki.
Poisoned? By who? For all we know, the Unionite scut done it himself.
Ja pierdolę. Czarny elf. O kurwa mać. Są smukli, mają jasny kolor skóry, a włosy zazwyczaj jasne. I to wam wygląda, kurwa, jak czarny elf? A! To be fair. Ten aktor, który gra wspaniałego czarnego elfa, naprawdę nie gra najgorzej. Chyba to, to, jest, to jest chyba jedna z ciekawszych postaci, jaka jest w tym, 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 tym serialu, mimo że obecność czarnego elfa, no nie wiem, ja nie jestem jakimś wielkim naprawdę fanem Tolkiena, ale nie wiem, świat fantasy światem fantasy, ale każdy świat ma jakąś ramę logiki, ma jakąś, ma, ma jakiś spektrum, po którym się przemieszcza, tak? Nawet jeśli jest magia w jakimś świecie, to ta magia ma określone zasady, które nie są łamane na widzimisię yy, pisarza, tak? Ma wszystko jakieś ograniczenia, jakieś zasady i rasy, i kultury, i to, to te wszystkie postacie też nie, mo nie może być nagle fioletowego kurwa tam człowieka, tak bez powodu i jakby nic tam nie było, no dlaczego tu jest, no nie wiem, no, no kurwa mać.
Ja pierdolę, kurwa.
On chociaż dobrze gra, to mimo że mnie to wkurwia, to to okej, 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 nie, nie, nie chcę tak będą, ale nie, nie wiem dlaczego oni muszą tak wchodzić buciorami po prostu w, w coś, co już ktoś stworzył. I nie, nie wiem jak oni mogą myśleć, że napiszą lepiej Tolkiena niż Tolkien, przecież to jest, to jest takie ego, oni muszą mieć tak wyjebane ego. W pewnym momencie choruje krowa i adoratorka naszego czarnego elfa próbuje pomóc, ona jest chyba jakąś znachorką i się zaczyna robić ciekawie, bo po wydojeniu wychodzi z niej czarna maź, więc zaczyna się być ciekawie, co to jest, o co chodzi. Jakaś taka od razu groźniejsza muzyka, o, jakaś, jakieś potwory, jakaś, jakaś zaraza, jakieś coś. Ale oczywiście zmieniają wątek na coś kurwa nudnego od razu i zapominamy, że było coś takiego.
Nie wiem, wyskoczyła z wody i rozumiem, że przeżyje płynąc przez kilka godzin kraulem. Napotyka jakichś rozbitków z jakiegoś innego statku, jakiegoś robaka. Ja pierdolę. Ale to jest tak mierne. Kurwa mać. Nasza super wspaniała harfuterka Nori znajduje leśnego dziada w meteorycie. <laughs> To jest kurwa serial do kurwy nędzy. Czemu oni nie pokazują, tylko wszystko mówią? Ja pierdolę. Tutaj my, my przez pół godziny dostajemy tyle kurwa dialogów zamiast ekspozycji. Ja pierdolę, jakie to jest męczące. Po prostu głowa od tego boli.
Why are you doing this, Nori? I feel like it's my responsibility. You feel like everyone is your responsibility. No! This is different.
Co to za dialog? Nie wiem, siedmioletni Mateusz do ośmioletniego Adriana nie powie: Mateusz, coś mi się ostatnio wydaje, że unikasz odpowiedzialności za swoje czyny. Kto to pisał? Kurwa mać! Dzieci tak nie rozmawiają, ja to wiem. Nie wiem, zmiana tych wątków, zmieniają te wątki w najgorszych momentach, po prostu zmieniamy wątek, kiedy zaczyna być ciekawo, na jakieś nudne gówno. Tak się nie robi. Naprawdę, ja bym nigdy tego nie obejrzał z własnej woli. Robię to tylko po to, żeby, kurwa, żebyście wy tego nie oglądali. O, krasnoludy były git, chociaż baby brody nie mają. Strefa świata jest ładna. Robią to chyba w Skandynawii, z tego co wiem. Je, jest, jest okej, jest ładnie, jest ładnie. Ale kurwa mać. Kolejny problem z postaciami. Jakim prawem, kurwa mać, jest tam czarna krasnoludka? Po, i nie, że jestem rasistą jakimś. Nie jestem rasistą, kurwa mać, ale to nie ma żadnego sensu, kurwa, logicznego. To nie ma żadnego sensu. Kurwa, istoty żyjące pod ziemią, które nie widziały, nawet, nawet nie wiedzą, co to jest witamina D trzy. Nie widzieli żadnego promienia słońca od, od narodzin. Siedzą po prostu i kopią całe dnie, chuj wie co robią. I mamy tam osobę, która ma aż czarną skórę od ilości melaniny? To nie ma żadnego sensu. Nie ma żadnego sensu. To jest wbrew całej tej rasie, jakby miały nagle długie nogi. To jest tak, to jest kretynizm. Czemu oni to robią? Czemu oni mi ciśnienie podnoszą? Czemu oni nam wszystkim chcą podnieść ciśnienie? Dla kogo oni to robią? Dla samych siebie? Nikt tego nie obejrzy, kurwa, bo każdego kurwica strzela. Nie wiem. Zjedz ją, zjedz ją, zjedz ją, proszę. Kurwa mać. Test łupania kamienia krasnoludów, kurwa, mua. Pik tego odcinka, po prostu łupanie kamienia i ten krasnolud krzyczący. O, oczywiście Elfik przegrał test, poddał się i przegrał, miał zostać wygnany, ale nie został wygnany, bo plot armor. Czy to koniec? Proszę, czy to koniec? Tak! To koniec? Tak, tak kurwa chyba. Dobra, to koniec.
Series konsultant Simon Tolkien. Stop! Czemu Simon Tolkien jest jako tolkienowski konsultant wpisany w kredytach, kiedy oni go wypierdolili za to, że im nie pozwalał pluć tak na Tolkiena? Czekaj, czekaj, czekaj. Tom został zwolniony, bo pierdolił, że robią gówno, a ten, czyli wnuczek, a to jest, to jest Simon Tolkien.